Siema, witajcie, z tej strony Kajot i witam was w kolejnym odcinku z Brawl Stars. Słuchajcie, dzisiaj będziemy kupywać sobie tą ofertę. Miejmy nadzieję, że coś wypadnie. Powinno wypaść. 5 megaboxów, 170 gemów i 2400 monet. Za to sobie kupimy karnet zadymiarski, więc będzie dzisiaj grubo. 6 megaboxów. 5. 6. Dobra. Star Power do Mortisa. 5. Ostatni już. Dobra. Nie będę żadnego skina kupywał chyba. Bo nie ma sensu. Do El Primo 2. I do Mortisa 1. Zarąbiście. To teraz jeszcze sobie kupimy karnecik. Boom. Matko. <laughs> No to fajne boom. No, come on, come on. To jeszcze sobie tak zrobimy prezent. Już w ogóle będzie. Rozwalimy system. Normalnie kupujemy jeszcze 30 gemów. <laughs> Bo mnie stać. Chyba. A tak, stać. <laughs> Dobra. Dobra. I kupujemy następnego megaboxa. Tadam! I monety. No i dzisiaj będzie opening tego wszystkiego. Miejmy nadzieję, że coś wypadnie, no. Do nikogo. A jak już, to do Colta. What the f... Dobra. O! Jak fajnie. <laughs> No i odblokowywujemy. To nie jest zadymiarz, tylko to jest skin. Szybko. Megabox 5. Ajajajajaj, no. Dawaj mi dobrego.
Ostatnia szansa. 5. 5. Kurde! 5600 monet. Ja pierniczę. Mogę to sobie wszystko poulepszać. I żadnej nowej legendy, poważnie. Ja pierniczę, no. Ile ja mam? Jakie ja mam szanse? Na epickiego o 0,5834 to jest dziwne, porypane. I legendarnego 0,0461. To duże, to są bardzo duże szanse, no. Ja cię kręcę w obie ręce. No nic. Ale przynajmniej mam już świecący nick. Więc mogę sobie taki ustawić, mój ulubiony. Teraz będzie Big Box, a potem monety i Mega Box. Ach, ale i tak, i tak się cieszę. Bardzo się cieszę z tego openingu.
Too bad, man. Let's get this party started.
I się też bardzo cieszę ze skina do Poco. Po co loco? <laughs> Po co loco? Po co? Po co mu się nogi? Po co? A i jeszcze Star Power do Bita. Serio? A tak poza tym to jest żadnego. Więc super. A ja zapomniałem o opisie.
Creature of the night, fly free, my pretties.
Dobra. A teraz sobie nim zagramy na...
Here, Mortis is here.
Koniecznie na tym trybie, no dobra, no niech już będzie. Jak jedzie, no ale wolałbym na